W dzisiejszym odcinku o najlepszym posiłku, który zmniejszy ryzyko zawału o dwieście procent.
Nie tak dawno nagrywaliśmy film o tym, jak nie jeść siedemdziesiąt dwie godziny, a dzisiaj pokażemy Wam, jak skonstruować posiłek, który przede wszystkim obniży trójglicerydy, obniży ten zły cholesterol, zmniejszy tym samym ryzyko sercowo-naczyniowe.
I niestety o takich zaleceniach nie usłyszysz w mainstreamie, bo system prędzej da tobie tabletkę na objawy, niż powie tobie, co jeść, żeby być zdrowym.
A więc usiądź sobie wygodnie, bo w dzisiejszym filmie przede wszystkim powiemy Ci, jakie są najczęstsze przyczyny zawału. Dowiesz się, jak dochodzi do zawału serca, ale też powiemy, zastanowimy się, dlaczego jest tak, że coraz liczniej, coraz młodsze osoby trafiają do szpitala z zawałem serca.
Ale przede wszystkim na końcu dostaniesz od nas protokół, procedurę tworzenia posiłku krok po kroku, takiego, który zdecydowanie zmniejszy ryzyko zawału serca.
I będzie coś jeszcze. Informacje o witaminie D, o których pewnie nie wiesz, dotyczące właśnie jej potężnego, niesamowitego wpływu na układ sercowo-naczyniowy.
Ale zanim o tym wszystkim, to zaczniemy od historii, dramatycznej historii, która zdarzyła się naprawdę, a konkretnie w przychodni, w której ja pracowałem, w P O Z-cie. Yy, historia dotyczy młodego, bo trzydziestodwuletniego chłopaka, który zgłosił się do mnie z bólem pleców. Pamiętasz, wielokrotnie opowiadałem tą, tę historię.
Pamiętam tą sytuację.
Młody człowiek, który wszedł do gabinetu i uskarżał się na dolegliwości bólowe pleców, nie skarżąc się na nic innego. Co w takim razie ty byś zrobił? No ja zrobiłem prostą rzecz. Wysłałem go do gabinetu zabiegowego po to, żeby dać lek przeciwbólowy, bo nic nie wskazywało na to, że za chwilkę się okaże, że ma masywny zawał serca.
Można było to zbagatelizować. Ból pleców to najczęściej kręgosłup, może jakiś napięciowy ból pleców. Często spokojnie można to załatwić lekiem. Fajnie, że nie straciłeś intuicji i za, zaufałeś głosowi serca.
Nie straciłem intuicji, bo jednym z badań, które zaleciłem, było E K G serca. To jest podstawowe badanie, które ma na celu pokazać w wyniku specjalnego takiego, wiecie, ślaczku, nie będziemy tego tłumaczyć tutaj, czy serce pracuje prawidłowo, czy nie. I tak naprawdę to E K G pokazało masywny zawał serca, ale zaraz po tym, bo to nie jest ten kulminacyjny moment, po tym jak dowiedzieliśmy się, że ma zawał serca, jego serce się po prostu zatrzymało.
I to był,
Dokładnie tam w gabinecie zabiegowym stanęło serce i zaczął umierać.
i to było jego szczęście w nieszczęściu i no powiesz dlaczego. Miał szczęście, że jego serce zatrzymało się w trakcie zawału.
No oczywiście, profesjonalny personel, dostęp do leków, które mogliśmy podać w trakcie reanimacji, bo szybko zaczęliśmy reanimację. Na szczęście byli jeszcze inni Lekarze i wszyscy zbiegliśmy się do gabinetu zabiegowego, rozpoczęliśmy reanimację. Najpierw podaliśmy leki, potem zastosowaliśmy defibrylację. Taka akcja trwała kilkanaście minut. Po kilkunastu minutach udało nam się przywrócić akcję serca tego pacjenta. Przyjechało pogotowie ratunkowe, które natychmiast zabrało pacjenta do, na kardiologię, do pracowni hemod- hemodynamiki, gdzie potwierdzono zawał serca i włożono dwa stenty.
Wiem, że później po kilku tygodniach pacjent przyszedł tobie dziękować za to, co zrobiliście, ale co najważniejsze, pamiętam z tej historii, że pacjent wcale nie był otyły.
Nie, pacjent nie był otyły, nie był takim typowym przykładem osoby z otyłością. Był to pacjent wręcz szczupły, niewielka otyłość brzuszna, ale jak się okazało, kiedy przyszedł podziękować nam wszystkim za uratowanie życia, okazało się, że jego dieta i styl życia odbiegał bardzo mocno od tego jedzenia, które chcemy wam pokazać na końcu tego filmu. Węglowodan poganiał węglowodan, insulina wystrzeliwała w kosmos bardzo często yy, i to wszystko spowodowało i doprowadziło do faktu, że młody człowiek dostał masywnego zawału serca.
No dobrze, dlaczego my to wszystko mówimy? Dlatego, żebyście posiedli wiedzę, która zmniejszy ryzyko zawału serca, ale trzeba sobie najpierw zadać pytanie w ogóle, jak dochodzi do zawału serca. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, to chcielibyśmy wam przedstawić w skrócie, oczywiście obrazowo, jak zbudowane jest serce i jaką pełni funkcję. No to serce jest to pompa, która, jak zdajecie sobie sprawę, pracuje cały czas. Bez względu, czy jest to dzień, bez względu, czy jest to noc, bez względu, czy jesteście w pracy, czy nie jesteście w pracy.
W związku z tym, że jest to pompa i jest to pompa mięśniowa, domyślacie się, że do takiego, do takiej pompy, czyli do mięśni, tak intensywnie pracujących non-stop, należy cały czas dostarczać odpowiednich składników, czyli tlenu, y, odpowiednich składników, czyli energii i odpowiednich witamin, które zasilają tę pompę po to, żeby pracowała y, idealnie.
No i teraz jak się domyślacie, no żeby dostarczyć te wszystkie składniki, potrzebny jest układ tętnic, które właśnie to robią. Spójrzcie teraz na ten, na ten rysunek. To są tętnice serca, tak zwane tętnice wieńcowe. Odchodzą one od największej tętnicy w waszym organizmie, czyli aorty. Jest lewa tętnica wieńcowa i prawa tętnica wieńcowa. Jak widzicie na tym diagramie, lewa tętnica wieńcowa zaopatruje większość serca. Ona jest ważniejsza pod kątem rokowań w trakcie zawału, no bo jeżeli ona się zatka, no to jest większe ryzyko nagłej śmierci sercowej, a prawa głównie unaczynia, czyli dostarcza te składniki odżywcze do prawej części serca.
Ważna informacja, te tętnice nie są duże, bo mają średnicę zaledwie od dwóch do czterech milimetrów, To mniej więcej średnica e, rysika e, ołówka, bardzo niewielka średnica i co najważniejsze, jeżeli taka tętnica się zatka, to natychmiast przestaje dochodzić do mięśnia tlen i potrzebne substancje, które utrzymują ten mięsień przy życiu. Dochodzi do martwicy i zobaczcie na ten diagram, zobaczcie na tą grafikę, w zależności od tego, która tętnica zostanie zatkana, to ten obszar mięśnia sercowego zostaje uszkodzony i w tym miejscu tworzy się martwica, a potem tworzy się blizna z pełnymi konsekwencjami, bo ym, taką konsekwencją, którą ja zobaczyłem na własne oczy, było zatrzymanie krążenia. To jest po prostu konsekwencja zatkania tego dostępu tlenu, ale konsekwencją jest też niewydolność serca bądź różnego rodzaju arytmie.
Dlatego tak ważne jest, żeby jak najszybciej rozpoznawać zawał serca, ostry zawał serca, a służą temu objawy, które są na szczęście w tym wszystkim typowe. Bo spójrzcie na kolejną grafikę, która obrazuje zakres bólu typowego, bólu zawałowego z przodu na klatce piersiowej.
Ale ty powiedziałeś tak, typowe, na szczęście my powiemy o typowych, ale dodam tylko, że przypadek tego mojego pacjenta był zupełnie nietypowy. On w żadnym momencie nie zgłaszał dolegliwości bólowych typowych, więc to jest ta trudność rozpoznawania zawału serca, ale mam wrażenie, że u młodych jest, przebiega to bardzo nietypowo.
Mhm. U młodych i u kobiet, to jest myślę, że bardzo charakterystyczne. Kobiety bardzo nietypowo prze, prze, przechodzą zawał. I teraz zobaczcie, jak, jaki jest charakterystyczny ból zawału. To jest silny, gniotący ból w klatce piersiowej, jak te czerwone jeszcze, zobaczcie na tym diagramie, on często promieniuje do le- lewej ręki, do szczęki, czyli idzie tutaj do góry, ale także może promieniować do lewych palców nawet. Czasem występują nudności, bóle brzucha i zawroty głowy. I druga, drugi taki charakterystyczny to jest właśnie promieniowanie do pleców, ale to już jest bardziej takie nietypowe i to było u twojego pacjenta. Ten pacjent miał ból tutaj, w górnej części um, kręgosłupa piersiowego, w dolnej szyjnego, więc no, tu było pełne prawo, żeby zbagatelizować i pomyśleć, że ten człowiek ma jakieś napięciowe bóle głowy albo wynikające z choroby kręgosłupa. I to jest teraz oczywiste, że jeżeli zawał trwa długo, no to ta krew nie dopływa dłużej i dochodzi do martwicy. Dlatego musimy jak najszybciej dowieść pacjenta do pracowni koronarografii, odetkać to miejsce i zapobiec martwicy w tym miejscu.
To właśnie miał wykonany ten zabieg, miał wykonany ten pacjent. Dwa stenty włożone do tętnic wieńcowych po to, żeby udrożnić ten przepływ i zapewnić ponowny przepływ i dostarczenie tych substancji, które no, sprawiają, że mięsień pracuje prawidłowo.
No to zadajmy sobie teraz pytanie, jakie sytuacje najczęściej prowadzą do zawału? Jakie są przyczyny zawału?
To ja bym zaczął tak, żeby uświadomić sobie pewną zależność. Podwyższony poziom trójglicerydów to nawet dwukrotnie zwiększone ryzyko zawału serca. Badania pokazują, że osoby z podwyższonymi trójglicerydami powyżej dwustu miligramów na decylitr mają właśnie ponad dwukrotnie większe ryzyko zawału, a tymczasem oskarża się głównie cholesterol jako główny winowajca i najczęstszą przyczynę zawału serca.
I to jest bardzo ważne. Zobaczcie na to badanie opublikowane w JAMA Cardiology. Oprócz trójglicerydów na szczycie, szczycie przyczyn chorób serca jest cukrzyca typu drugiego, zespół metaboliczny, ale też insulinooporność, która no jest teraz chorobą, myślę, że tych czasów, wręcz pandemia, która panuje na całym świecie.
Ale co więcej, bo ja patrząc na ten wykres, widzę dalej nadciśnienie tętnicze, widzę dalej y, otyłość i dopiero potem widzę palenie papierosów, co jest logiczne. Wobec tego zobaczcie, cukrzyca typu drugiego, zespół metaboliczny, nadciśnienie i otyłość to wszystko są stany chorobowe, choroby bądź też objawy insulinooporności.
Ale wiesz, co ja widzę, patrząc na te, na te diagramy? Widzę też tutaj osobę z insulinoopornością, ale też widzę możliwość profilaktyki, bo żeby wycofać większość tych przyczyn zawału, należy odżywiać się w sposób, który obniży insulinę.
Nie zdradzaj, bo na końcu ten sposób, który obniży insulinę, bo to jest też ważne pytanie po tym, co już się dowiedzieliście, dlaczego coraz młodsze os- osoby dostają zawału serca?
Tak.
Otóż odpowiedź jest prosta. Sięgamy do raportu Fundacji Bracia Rodzeń, który przygotowaliśmy wspólnie z naszymi mądrymi głowami, naukowcami. Pozdrawiamy Damiana tutaj. Statystyki są zatrważające. Cukrzyca typu drugiego to są miliony Polaków, już pomijając statystyki światowe, gdzie tak naprawdę przewiduje się, że siedemset osiemdziesiąt trzy miliony osób na świecie w dwa tysiące czterdziestym piątym roku będzie miało cukrzycę typu drugiego.
Mhm.
Połowa światowej populacji ma insulinooporność, a szacuje się, że nawet ponad czterdzieści procent Polaków ma objawy insulinooporności.
No dokładnie i to jest zawsze trzeba pamiętać, że te dane są niedoszacowane, ponieważ nie ma pewnego ustandaryzowanego sposobu diagnozowania insulinooporności, a wiele, wielu niestety naszych kolegów lekarzy wręcz bagatelizuje tą chorobę.
No i mamy odpowiedź, dlaczego tak wiele młodych osób ma zawały serca? Otóż Dlatego, że nie zapobiega się tym zawałom poprzez diagnostykę insulinooporności, bo system nie widzi insulinooporności. System jest zadowolony tylko wtedy, kiedy masz chorobę, bo możesz zrobić drogą procedurę, jaką jest włożenie stenta, możesz da- może dać tabletkę i powiedzieć, no dobra, stało się, teraz trzeba brać leki do końca życia.
Hmm.
No nie jest celem tego filmu yy, przytakiwanie systemowi, tylko my chcemy zapobiegać zawałom serca, a jak zapobiegać? To przez odpowiednie odżywianie, o którym na końcu.
E, Niedawno rozmawiałem o pacjencie, z pacjentem, który w wieku czterdziestu czterech lat, kolejna osoba w wieku czterdziestu czterech lat trafiła do szpitala z ostrym zawałem serca, dwa stenty i mówię oczywiście, pytam się, dobra, powiedz mi, stłuszczenie wątroby masz? On mówi, tak, mam stłuszczenie wątroby. Skąd wiedziałeś? Mówię, i co, powiedz mi, że rozpoznali u ciebie albo cukrzycę, albo stan przedcukrzycowy. I mówi, faktycznie, każą mi zdiagnozować się w kierunku cukrzycy, bo zdiagnozowali u mnie stan przedcukrzycowy i bardzo wysokie trójglicerydy. Czyli ten pacjent jest klasycznym dowodem na to, co e, mówimy w tym filmie. Choroba zaczyna się w kuchni, ale też w kuchni może się zakończyć.
Dlatego napisaliśmy książkę Kuchnia Braci Rodzeń, z której dowiesz się, jak przygotować posiłek, aby wyzdrowieć i pięknie żyć.
Zamów książkę na w w w kropka bracia rodzeń kropka p l. Zespół metaboliczny, czyli chory metabolizm, jest często rozpoznawany przy okazji już objawu, którym jest zawał serca na oddziale kardiologicznym.
Właśnie. Yy, I przykre jest to, że system widzi tylko malutki wycinek, malutki wycinek, czyli wszystko zrzuca się na ten jeden czynnik, czyli cholesterol. Możesz zdrowo się odżywiać, czyli niskowęglowodanowo, możesz mieć świetne trójglicerydy, możesz mieć obniżoną insulinę, ale jeżeli cholesterol masz podwyższony, to bardzo wielu pacjentom wciska się niepotrzebnie, to jest błąd w sztuce, statyny, yy, tylko dlatego, że widzimy ten wynik, cholesterol podwyższony. Nie, to jest brak wiedzy i umiejętności interpretowania wyników w połączeniu z pacjentem.
Ale to jest oczywiście, uważam, bo jak widziałem wypis tego pacjenta, to nie było tam też wykonanego badania poziomu witaminy D.
O.
E, oprócz tego, że nie było insuliny, co by potwierdziło insulinooporność, to nie było witaminy D. I teraz dlaczego ja uważam, uważamy, że to jest tak e, no, zaniedbanie?
Nie, nie wiedza, ignorancja, przecież sami byliśmy niedouczonymi ignorantami jeszcze siedem lat temu, ale witamina D, oprócz tego, że wiemy, że ona służy do tego, żeby mieć mocne kości, mocne zęby, to jest normalne, też odporność jest tutaj bardzo często wymieniana, ale na pewno nie znaliście tej funkcji witaminy D, o której powiemy teraz, bo chociażby to, że reguluje poziom tlenku azotu.
O, bardzo ważne. Tlenek azotu to jest ta, ten element, który jeżeli jest wytwarzany, to powoduje rozszerzenie naczyń wieńcowych, tętniczych i zmniejsza ciśnienie. A e, nadciśnienie tętnicze jest, jak widzieliście na tych diagramach, jednym z kluczowych czynników, które doprowadzają do miażdżycy i powikłań sercowo-naczyniowych, w tym zawał i właśnie udar. Więc powinniśmy mieć odpowiednią ilość witaminy D, a odpowiednia ilość to jest oczywiście nie dwadzieścia, nie trzydzieści, nie czterdzieści, tylko osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu. Druga ważny element witaminy D to jest to, że ona działa przeciwzapalnie. Ona pomaga e, zmniejszać stan zapalny, no razem z dietą ketogeniczną. One działają świetnie i synergicznie. A dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że e, po, zmniejsza poziom cytokin, które uszkadzają śródbłonek. No, śródbłonek musi spełniać swoją funkcję, czyli funkcja homeostatyczna, funkcja ochronna, funkcja prozapalna, przeciwzakrzepowa e, i tak dalej.
Co więcej, no te, tego yy, też wielu nie wie, że odpowiedni poziom witaminy D to odpowiednia regeneracja glikokaliksu i śródbłonka. No właśnie w tych tętnicach ta cienka warstwa yy, śródbłonek i glikokaliks to są bardzo cienkie warstwy, ale, ale, ale kluczowe warstwy do tego, żeby do tego zawału nie doszło. I chcąc zapobiegać zawałowi, oprócz odpowiedniego odżywiania trzeba zadbać o to, żeby mieć witaminę D na odpowiednim poziomie.
Ale zatrzymajmy się na glikokaliksie, bo ja zawsze, zawsze zwracam uwagę, jesteśmy, myślę, że pierwszymi jak lekarzami w Polsce, którzy o tym mówią, bo na studiach się tego nie uczy. No, spójrzcie na tą rycinę. Glikokaliks, czyli nie dość, że mamy endotelium, czyli tą taką wewnętrzną warstwę w naczyniach wieńcowych, to jeszcze mamy taki delikatny meszek, który jest właśnie nazwany glikokaliksem. I teraz e, tu akurat jest książka, którą, jeżeli chcecie, to na Amazonie jest dostępna. Książka Glycocalyx and its Role in Inflammation and Atherosclerosis, czyli rola glikokaliksu w zapaleniu i miażdżycy, ale też coraz liczniejsze badania, które o tym mówią, chociażby rycina pierwsza z badania opublikowanego Frontier, Frontiersin. I podsumowujemy. Zobaczcie, modulacja glikokaliksu w warunkach aktywacji. W warunkach zdrowych nienaruszony glikokaliks śródbłonkowy utrzymuje homeostazę śródbłonka, czyli tą równowagę, słuchajcie, która jeżeli występuje, nie doprowadzi do miażdżycy. Glikokaliks jest niezbędnym elementem, który chroni przed występowaniem, przed rozpoczęciem procesu miażdżycy. I teraz reguluje on przepuszczalność, nawet dla L D L, dla bakterii, dla innych czynników. Odgrywa rolę przeciwzapalną i przeciwzakrzepową. Jeżeli spytacie kardiologa jakiegokolwiek, to każdy wam powie, że musi być też indukcja procesu zakrzepowego, czyli tworzy się skrzep po najczęściej pęknięciu blaszki miażdżycowej. I glikokaliks chroni przed tym aktywacją, aktywacją czynników prozakrzepowych. I teraz po aktywacji w warunkach patologicznych podczas stanu zapalnego, cukrzycy i innych stanów patologicznych następuje złuszczanie glikokaliksu, co niszczy tą najważniejszą linię obrony.
No dobra, wiemy wiele, nie wszystko, ale wiemy wiele. No to przejdźmy teraz do tej ostatniej części, czyli posiłek, który zmniejsza ryzyko zawału serca. I teraz to nie będzie żart.
Burger z czerwonego mięsa z jajkiem, awokado i pestkami dyni, czyli bardzo prosty, smaczny i przede wszystkim skuteczny w zmniejszaniu ryzyka sercowo-naczyniowego posiłek.
Mmm, pycha.
I oczywiście domyślam się, że wielu teraz złapie się za głowę, bo większość z nas kojarzy burgera z Coca-Colą i z frytkami i z bułką pszenną e, z na górze, na, na górze i do dołu, ale my, dla nas burger to jest mięso, czyli najlepszej jakości białko z najlepszej jakości tłuszczem zwierzęcym. Dla nas burger to są warzywa, ewentualnie owoce, no w tym przypadku awokado y, jako owoc. I dla nas burger to jest jajko, które kładziemy na to mięso, y, posypujemy pestkami dyni i to jest coś, co działa bardzo dobrze na wycofywanie insulinooporności, czyli głównej przyczyny zawału serca. Logiczne i zdroworozsądkowe podejście do odżywiania.
Możemy do tego dodać jeszcze garść, garść orzechów włoskich lub laskowych, żeby dostarczyć jeszcze i kwasy omega trzy, i witamina E.
Zresztą cały czas tutaj się pojawia ten przepis, wchodzi na ekran, więc patrzcie, zapisujcie, przygotowanie też jest tutaj napisane i smacznego. I oczywiście zasada jest prosta. Im mniej węglowodanów, tym mniejsza insulina i, i wycofywanie szybszej insulinooporności.
Im więcej zdrowego białka, tym mniejsza, e, mniejszy głód, większa sytość i lepsza regeneracja, ale także dbałość o glikokaliks i e, zdrowie organizmu.
I najważniejsze, dowiedzieliście się też w tym filmie, że zawał serca to stan zapalny. Przyczyną właśnie jest stan zapalny. Wobec tego brońcie, Panie Boże, żeby używać olejów roślinnych, takich jak słonecznikowy, rzepakowy czy margaryna. To są oleje, które w żaden sposób nie chronią twojego serca. To są oleje, które przyczyniają się do zawału serca. Koniec, kropka. Team masło tylko i wyłącznie to jest najlepszy i najbardziej zdroworozsądkowy i mądry wybór. Życzymy smacznego.
siedemdziesiąt dwie godziny tylko o wodzie, bez jedzenia, może wydawać się czymś naprawdę ekstremalnym. I powiemy wam szczerze, też tak myśleliśmy, dopóki sami nie zaczęliśmy tego robić. To, co zaobserwowaliśmy, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania, dlatego w tym filmie chcemy się podzielić naszymi doświadczeniami.